Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Janusz Boruwa i dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować, jak to się nazywa? Amaretto Fizz. Zapraszam. Jak pewnie doskonale widać, dni gorące się zaczęły, a będzie jeszcze gorzej. No dlatego ugotowałem tutaj taki orzeźwiający, no nie ugotowałem, <laughs> kurwa, nie pierdol, bo nie wymyśliłem go, ale znalazłem, ukradłem i przekazuję Państwu. Orzeźwiający, prosty w wykonaniu, słodziutki. Zaraz się Państwo przekonają. Najpierw kieliszek. Ten kieliszek mam zamiar błyskawicznie schłodzić, mieszając. I to tak szybciutko. A chuj. Ha! O pierunie. W zasadzie można by dwa pierwsze składniki wstrząsnąć sobie, aczkolwiek ja tu idę za taką, powiedzmy sobie, no bo to, czy to jest po prostu mimoska, tylko z amaretto dodanym? No tak, no to zrobię jak mimosę. Dlatego bezpośrednio w kieliszku. A nie, zaraz. Teraz. Chłodny. Dodaję do niego jiggler. <laughs> Nie dodaję do niego jigglera, ale jigglerem dodaję do niego. Oczywiście. 60 ml amaretto. 90 ml soku pomarańczowego. Uju, ale chujowe nalewanie. No i co, jest amaretto, a żeby był fizz, no to sięgam po musujące wino bąbelkowe. Ja mam <laughs> Pierre Lacrosse. Nie, coś ja pierdolę najlepszego. Pierre Larousse. Ja nie wiem. W każdym razie no, jest to brut, czyli takie wytrawne. No i topuję sobie z niego, tak żeby nabąbelkowało. Oczywiście bąbelki koniecznie z lodówki. Kurwa! Co jest? No i to jest. Amaretto Fizz, skosztujmy.
Doskonałe. Tak jak mówiłem, no jest to fajna sprawa, kiedy jest gorąco, jak widać. Jest orzeźwiające, jest chłodne, jeżeli oczywiście, tak jak mówię, winko misujące z lodówy i sok pomarańczowy też najlepiej z lodówy. Jest słodziutki, taki bardziej kompleksowy niż taka zwyczajna mimoska. <clears throat> Co dodaje mu trochę bardziej wieczorowy charakter, powiedzmy, <laughs> gdybym pił cały dzień, a tak oczywiście nie jest, no to może piłbym sobie mimosę do brunchu, a to można by sobie wypić do podwieczorka. Takie, wiecie, taka 15, nie, 17, o, to wtedy najlepiej takie wchodzą. Ale jest to fajny i bardzo prosty w przygotowaniu. Po prostu bierzemy składniki, bierzemy jakieś zimne szkło, siup, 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 lejemy, odnawiamy. Żeby można wstrząsnąć też amaretto i sok i potem dodać do tego. Będzie fajniejsze, ale będzie więcej roboty, a wiadomo, jak jest gorąco, to nikomu robić się nic nie chce. Dlatego polecam w takiej formie. Dziękuję za uwagę oraz zapraszam ponownie. Gdzie są bąbelki? <laughs> Co? Gdzie one kurwa są? No nic, wiemy, gdzie zaraz będą. <laughs>